Witajcie, moi drodzy, w tym odcinku pułapka anakondowców. Czytam anakondra i ja już tam nie chcę mi się czytać, ale rozpocznijmy obudowę. Bierzemy ten klocek. No, przyczepiamy go tu. Tak ładnie, żeby to ładnie wyszło. To chyba będzie tu, z tego co mi się zdaje. Bardzo szkoda, że nie ma instrukcji, ale jakoś my sobie tam poradzimy. Właśnie zapomniałem powiedzieć, przepraszam was, moi drodzy, że tak długo nie nagrywałem filmów. No ale myślę, że wam wielkiej urazy nie zrobiłem. A właśnie, chciałem wam powiedzieć, patrzcie się, bo tam są ukryte dwa, a tutaj wystrzela jeden, a ja mam tylko dwa. Nie rozumiem tego. Napiszcie mi w komentarzu, czy wy też nie mieliście tego jednego. To wtedy się będę wiedział, czy zapomnieli mi dodać, czy no po prostu ten. Ja po prostu ściągam z tego, z obrazka, żeby było jak w obrazku jest. No tak. No chyba tak to idzie. O, to chyba nie w tą stronę, tak? Tak. To będzie trochę trudno, bo jedną ręką muszę wszystko budować. No ale jakoś sobie poradzę. Nie ma głupich. Nie wiem, czy będę to zatrzymywał, ale spróbuję tak, żebyście nie widzieli tego kamerki. W kamerze. O, kurde, muszę na chwilę. No. Kurde. Przydałoby się na coś postawić tą kamerę. Kurczę, bele. Moi drodzy, to nie będzie dobre, więc ja na coś postawię kamerę, wracam po przerwie. Powracam po przerwie, więc tak to wygląda pułapka anakondowców. Dodamy to sobie. O, kurde. No, tak to.
Nie ma głupich, nie ma głupich, nie ma głupich. O! Widzicie, już działa. Dobra. Więc nie wiem jak to, ale na razie, żeby mi się nie wysypywał. Położę to tu. No realistycznie wygląda bardzo ładnie. Mi się podoba cała obudowa tego wszystkiego. Jak dla mnie spoko. O! Nie no. Wszystkiego się tak mocno trzyma. Kurczę bele. Gdzie to powinno być? Aha, czyli że jedno powinno być nad, a drugie powinno być tu. Co będzie w następnym odcinku? No właśnie, będzie coś to z najnowszego sezonu, czyli z piratami. No pomyślmy, co to może być. To jest coś w rodzaju motocykla. Nie jest to duży zestaw. Właśnie, miałem mówić. Robię taką zagadkę teraz. Napiszcie mi w komentarzu, jaką nazwę ma ten zestaw. Nie robię żadnych takich, wiecie, konkursów, tylko po prostu robię jedno drobne pytanie. Złożyłem już to. Wezmę. Tak on wygląda. Tak wygląda popka anakondowki. To można ruszać, co jest bardzo fajne. Przydałoby mi się do drzewa, bo będę robił coś w rodzaju bitwy jakiejś. Takiej z Ninjago. Będę za niedługo robił. Przydałoby mi się. No, albo do moich filmików. Spójrzcie się. Raz, dwa, trzy. Poleciało bardzo daleko. Ja wam mówię, ja mam tu trochę rzeczy, ale tak to bardzo daleko leci. Bardzo. Więc tak to wygląda. <clears throat> No, foremka. Folia. No, folia bardzo ładnie wygląda. Limitowana edycja oczywiście. Ha, ha, ha. Dobra. To jest papka Pytora od 5 lat. No nie wiem czemu od 5. Nie powinno być od 6. Dziwna zagadka. Dobra. Tu mamy Lloyda, jak na każdym zestawie. Zaraz wam zaprezentuję zestaw, na którym jest taki Lloyd. No na przykład Motorcola. Taki zestaw. To jest ten Lloyd. Spójrzcie się. Czy jest jakieś niepodobieństwo?
No to są identyczni Lloydowie. Więc ja już to odłożę tam. I powiem wam krótko. Ja będę się już z wami powoli żegnał, ale możecie dziś oczekiwać na jeden niedługi pierwszy odcinek, jakby to wytłumaczyć, Lego Przygoda, więc poczekajcie, bo ktoś mi przerwał. No więc muszę szybko przerwać, ale oczekujcie na... Może wrzucę jakiś krótki odcinek limitowany. No z Lego, nie przygody, ale z jakiegoś Lego, dobra, cześć.